Witajcie społeczności YouTube'a, z tej strony FireMage i zapraszam was na coś innego dzisiaj, bo skończyłem jakiś czas temu Dooma nowego. Dobra gra, aczkolwiek trochę krótka jak na swoją cenę, ale jest coś takiego. Ja bardzo lubię achievementy. Jest jeden Achivement w grze, który polega na tym, żeby na najwyższym poziomie trudności przejść pierwszą planszę. Więc chciałem dzisiaj spróbować na żywo, jak to wszystko pójdzie. I co? Jedziemy z tym koksem, prawda? Doom jest bardzo szybką grą, zwłaszcza ten nowy, stare to już w ogóle. Więc ja, ja to będę przechodzić tak, jak uznam za stosowne. Yy... Sprawdzałem przed chwilą, jak to w ogóle wygląda, jak jest z poziomem trudności. Generalnie umiera się w dwa ciosy, pi razy drzwi. Ale na szczęście można wyrywać ręce przeciwnikom, więc... Bum. To jest naprawdę przyjemna gra. To jest źle, to jest bardzo źle. Nie poszło tak, jak chciałem. Ty, umieraj. Dziękuję. Przede wszystkim tych trzeba pozabijać, bo oni są groźni. Zombiaczki są niegroźne praktycznie w ogóle. Jeżeli naprawdę specjalnie nie damy się trafić, to nie powinno nic się z tym stać. No, a w większości przeciwników staram się wykonywać finishery z tego względu, że dostajemy wtedy więcej zdrowia. Więc się odzyskujemy trochę. Zastanawiam się, ile razy umrę, próbując to nagrać. Ty, umieraj, dziękuję. Bieg, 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 bieg. Cały czas w biegu. Ten, kto się nie rusza, ten umiera. Ty, ty mi się nie podobasz. Przeciwnicy są fajnie odświeżeni w porównaniu do starego Dooma, bo e, są dużo groźniejsi. Już nawet zwykłe impy potrafią nas zabić właściwie jednym ciosem. Jeżeli używa, używają tej naładowanej kuli ognia. Mało amunicji, tu jest amunicja. A najgorsze, że jest to sam początek gry, bo... No, taka, taka propos prawie zabicia. Umieraj z łaski swojej. Życie, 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 życie. Dobra, ty umieraj. Więcej życia. Tu jest jeszcze pancerz. Z powrotem. Bum. Ładnie. Wszystko? Wszystko. Dobra. Szybko pozbierać to, e, wszystko, co mogło zostać gdziekolwiek, czyli jakieś życie, jakaś amunicja, jakieś resztki. I jeżeli tyle przeszedłem, to powinienem dać radę zrobić to dalej, bo zrobiłem sobie taki testowy run, e, jest w miarę ok. Przy odrobinie szczęścia nawet pokażę wam parę sekretów. Amunicję mam na maksa. Idziemy po niebieską kartę klucz.
Wow, to jest naprawdę szybka gra i fajna, naprawdę fajna. Podobała mi się, jestem, jestem z niej zadowolony, aczkolwiek nieco mniej z ceny. Cena była gówniana. Jeden sekret. Tak jakby ktoś chciał. Jedziemy. Tu są granaty, to jest ważne. Dobranoc. Oddawaj rękę. Dziękuję. Okej, okej, okej. Ty częstuj się granatem. Ty umieraj. Pistolet ma nielimitowaną amunicję, więc tyle w nim fajnego. Więc od razu się cofnąć, bo tutaj tych zombiaków jest trochę i nawet, nawet jak wykonujemy finishery na nich, to mogą nas zranić z tego, co kojarzę. Automapa jest zupełnie niepotrzebna tutaj, bo to jest pierwszy, pierwsza plansza i po prostu ona nie zajmie super długo. Tutaj chyba imp był, jak ostatni raz tutaj siedziałem. Dobra, nieważne. Shotgun. I jedziemy. To jest też coś, co jest właściwie niepotrzebne, bo nie wiem nawet, czy jestem w stanie cokolwiek ulepszyć za jeden żeton, który jest na tej mapie. Mm. Tak, odporność na wybuchowe beczki. Właściwie to się nawet przyda, więc... Dobra, granat tutaj. Ty umierasz. Ty też umarłeś. Na dół. Kolejny imp. No, trochę za dużo amunicji mnie to kosztuje, ale... Granat na zapas. Za wcześnie trochę. Za mną. Szybko, szybko, szybko. Przeciwników należy zabijać, póki się świecą, bo potem odzyskują równowagę, jest problem. No tu powinno być. Tu jest chyba trochę amunicji zaraz przede mną. Okej, tu jest sekretna, sekretna plansza. Nawet wam to szybko pokażę. Dźwignia jest zaraz tutaj. Nie wiem, czy jest tam sens wchodzić, bo nie ma tam nic, co jest potrzebne do tego achievementa. Chyba są nawet, jest nawet dwóch przeciwników. Albo mogę się mylić. Tak, jest dwóch przeciwników. Czterech. Dobra, nieważne, to jest szkoda amunicji, żeby to robić, więc ja szybko sobie stąd ucieknę. Mam nadzieję, że nie zginę po drodze. Byłoby dobrze nie zginąć po drodze. Okej. Nowy punkt ulepszenia broni. A to się też może przydać. Dobra, skaczemy tędy.
Zatrzymuj się. Od robota bierzemy strzał wybuchowy. Seria jest przydatniejsza, przydatna później w grze. Jak mam jedno ulepszenie w broni, to kupię sobie zwiększony rozmiar eksplozji. Dobra, tu jest amunicja. I teraz tak. Yy, moja strategia na przejście tego obszaru, przynajmniej jak próbowałem, olać wszystko. Dosłownie. Nie ma, nie ma powodu walczyć z przeciwnikami, jeżeli stanowią tylko dodatkową przeszkodę. Nic nas nie zatrzymuje, żeby po prostu przebiec ten fragment, więc... Moja strategia może nie jest idealna, ale na pewno jest skuteczna. E, nie, ciebie tak się zabija. Masz, poczęstuj się swoją własną nogą. Ty zejdź mi z drogi. Przywitaj głową bruk. Tam jest wybuchowa beczka, wszystko wybuchnie. O, nawet dostałem Achivement jakiś. Dobranoc. Mm. Tak soczyście, soczyste jest to wszystko. Dobra, na te kule należy uważać. Ciebie zabijamy. Ciebie zabijamy. Jest w miarę okej. Kończy mi się amunicja. Gdzie jest amunicja? Gdzie jest amunicja? Gdzie jest amunicja? A, tu będzie amunicja. Stąd możemy przeskoczyć tu. Tutaj jest ostatni sekret w, na tej planszy. Są chyba trzy. Teraz jak się cofnę troszeczkę. Tu jest amunicja. Super. A tu jest jeszcze pancerz. I to też będzie bardzo super. Ok, bo teraz ostatnie zadanie, wytłuc wszystko, co jeszcze zostało na tej mapie. Zdaje się, że reszta przeciwników się zdespawnowała z tych, co byli za mną, więc yy, mam uproszczone zadanie, tylko proszę, niech nikt nie eksploduje tej beczki. Po czym zrobiłem to sam. Pancerz. Dobra, tu jest skrzynka z zapasami. Jest tutaj trochę życia, amunicji. Okej, ty nie żyjesz. Nie mogę jeszcze przejść dalej, póki nie wytłukę wszystkiego, więc znaleźć teraz resztę. Pancerz. W ogóle znajdźki, znajdźki dają dużo mniej wszystkiego. Jest mniej, mniej mnie to wszystko leczy. Nie trafiłem oczywiście. A tu jest... Nie, pancerz jeszcze tego nie potrzebuję. Przestań. Wszystko? O! Nawet się nie spodziewałem. Nie było aż tak źle. Nie było aż tak źle. Ja się naładuję. Wow. Nie, bo to jest, to jest koniec tej misji, prawda? Tak, to jest wszystko. To jest wszystko, już więcej nie ma.
Tak, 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 tak. Ło, poszło. Aż się zdziwiłem, nie najgorzej? Szczerze mówiąc, to było dziesięć minut. Jest moje osiągnięcie, krok w szaleństwo. A więc Doom jest grą, z racji tego, że ma dość proste achievementy, planuję ją zrobić na sto procent, bo czemu by nie, bo mnie to bawi. A ten filmik, szczerze mówiąc, pociągnę jeszcze trochę, zobaczę, jak daleko uda mi się dojść, bo e, zasady z tym poziomem trudności są takie, jak umierasz, zaczynasz od początku, tylko nie wiem, czy mają na myśli od początku całej gry, bo to było trochę, to jest trochę brutalne i trudne.
Witaj, jestem Vega, sztuczna inteligencja działająca na Marsie.
Jezus Maria.
Przeprowadziłem diagnostykę stroju Pretora. Wygląda na to, że mogę aktywować w nim funkcję opcjonalnych wyzwań, których ukończenie pozwoli ci szybciej ulepszać arsenał.
Spróbuję wyciąć tej, ten fragment, ale nie wiem, czy mi się uda. Nie jestem najlepszy w obróbce filmów.
Dodałem do dossier komponent śledzący postępy w tym zakresie.
Tak, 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 tak. Otwieraj. Chcemy zabijać demony. I jazda.
Główne zasilanie wyłączone.
Eee, więc mówię, mówię, nie jestem pewien, czy, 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 czy zaczynam od zera całkowicie, czy od, yy, od początku danego poziomu, których jest trzynaście w grze.
Wszystkie wejścia nieaktywne.
Mogę już? Bom.
Główne zasilanie wyłączone.
Bom.
Wszystkie wejścia nieaktywne.
Bom. I jakieś wyzwanie. Bom. To jest automapa, która zaraz będzie włączona. Leżeć. To.
Główne zasilanie włączone.
Jej.
Wierzę w uczciwość. Zwłaszcza w ostatnich chwilach przebywania na
Fabuła. Nikogo to nie interesuje. Dobra, tu jest sekret.
wszystkie plotki o ofiarach złoci, piekielny demony są prawdziwe.
A, a, tu, czyli tu. To jest pancerz. Teraz w którą stronę ja tutaj przyszedłem?
Bracia i siostry, cieszcie się, bo staniecie się pierwszymi.
Tędy. W dół. Automapa.
Zasiądziecie tak jak ja pośród demonów.
Oliwia będzie pierdzielić od rzeczy tam w tle.
Wierzę w uczciwość. Zwłaszcza w ostatnich chwilach przebywania na tym świecie.
Bo ona wierzy w uczciwość.
Wszystkie plotki o ofiarach złoci, piekielny popiół, demony.
A ja wierzę w wyrywanie kończyn.
Prawdziwe. Bracia i siostry, cieszcie się.
Na górę.
Postaniecie się pierwszymi. Zasiądziecie tak jak ja pośród demonów w nowym świecie, który dla nas stworzył, zaczynają od teraz.
Jezus Maria, ta Oliwia jest naprawdę tutaj denerwująca. Eee, tędy. Tu jest znowu dźwignia do sekretnego poziomu.
A zamiast przechodzenia dla achievementu to się zmienia w poradnik, gdzie znaleźć sekrety na pierwszych dwóch planszach w Doomie.
Zwłaszcza w ostatnich chwilach przebywania. Wszystkie plotki o ofiarach Cybici, piekielnym portalu, demonach.
Ciekaw jestem, czy z racji tego, że to jest z nowszej gry, to czy ten filmik będzie bardziej trendować. Hihi. Bum, bum. Nawet trochę pancerza jest tutaj, więc nie najgorszy, nie najgorzej. To jest zabawne, jak na, na tych obszarach F P S-y po prostu skaczą w kosmos w porównaniu do zwykłej gry. sto osiemdziesiąt.
Bracia i siostry, cieszcie się.
Zamknij się, Oliwia, błagam cię.
Postaniecie się pierwszymi. Zasiądziecie tak jak ja pośród demonów.
Jej!
Demoniczna obecność wysoka. Blokada w mocy.
O, ten, ten komunikat, który tutaj jest, mm, że poziomy, poziomy demoniczne, demonicznej energii są w, niebez-, w wartościach niebezpiecznych, czy coś takiego, zakłada to, że są bezpieczne, e, <laughs> bezpieczne wartości demonicznego zagrożenia, czy energii, czy czegoś. Jej! Ty eksplodujesz. I to było na tyle. A przynajmniej dowiem się, dowiem się, czy zaczynam się wszystko od początku, czy to się zaczyna wszystko od początku, czyli całą grę, trzeba, na, na tym poziomie trudności całą grę trzeba przejść bez ani jednej śmierci. Znaczy można umierać na wyzwaniach, tak? Tak. O kurde. Nie, to jest hardkorowe. Przejście pierwszego poziomu spoko. Wyzwanie, ale nie takie trudne. <laughs> Ale całej, całej reszty nie dziękuję. Dobra, to jest krótszy, krótszy filmik, żeby po prostu pokazać, nie wiem, no coś, co robię, bo czemu by nie. Mam nadzieję, że się wszystkim podobał. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, róbcie wszystko to, co jeszcze robi się na YouTubie. I trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!